Panie mój i Boże, uwielbiam Cię i dziękuję. Ile ziaren piasku na ziemi, ziaren zboża na polach, źdźbieł trawy na łąkach, liści na drzewach, kwiatów w ogrodach, gwiazd na niebie i stworzeń na ziemi. Tylekroć tysięcy razy bądź uwielbiony, pochwalony i uczczony mój Panie Jezu, teraz i na wieki wieków. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, Odpust zupełny ofiarujemy za dusze w czyśćcu cierpiące. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Pan z wami. Niech nas błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.